AutoCAD jest programem tworzonym i rozpowszechnianym przez firmę Autodesk, wykorzystywanym do dwuwymiarowego i trójwymiarowego komputerowego wspomagania projektowania. Pierwotnie wykorzystywany był tylko przez mechaników, jednak z czasem został rozszerzony i aktualnie jest używany przez architektów i innych projektantów dzięki temu, że firma Autodesk rozszerzyła program o wiele specjalistycznych nakładek, np. AutoCAD Electrical, AutoCAD Mechanical, Mechanical Desktop, Architectural Desktop, Civil Design i tym podobne. AutoCAD jest w tym wypadku podstawą, do której dołączone są biblioteki, funkcje, interfejsy specyficzne dla danej branży. Ponieważ AutoCAD ma otwartą architekturę, wiele zewnętrznych firm stworzyło własne nakładki. Przykładem może być AutoPlant firmy Rebis, obecnie oddział firmy Bentley, przeznaczony do projektowania instalacji rurowych. Istnieje wiele wersji językowych AutoCADa, m.in. wersja polska. Obecnie AutoCAD dostępny jest jedynie na platformę Microsoft Windows. Istniały wersje dla innych systemów operacyjnych takich jak CP/M, PC-DOS, Macintosh, ostatnie wydanie w roku 1992 i Unix, ostatnie wydanie w roku 1994, ale począwszy od Release 14, wydanym w 1997 roku, Autodesk zrezygnował z ich tworzenia. Przy uruchamianiu programu na emulatorach takich jak Microsoft Virtual PC czy Win należy się liczyć z bardzo niską wydajnością. Formaty plików DWG oraz jego odpowiednik ASCII-DXF używane w AutoCAD stały się standardem dla tego typu oprogramowania. Pierwsza wersja AutoCADa ukazała się w grudniu 1982. Aktualną wersją od marca 2007 jest AutoCAD 2008.